Witam kochani bardzo serdecznie, witam na kanale MiMeRuna. Przychodzę z energią tygodnia, nowego tygodnia, tygodnia od piątego do jedenastego sierpnia. Sprawdzimy sobie w tym tygodniu, jakie energie będą nam towarzyszyły. Czas naprawdę tak szybko ucieka, dzień za dniem. Zrobimy właśnie energię tygodnia. Ja od osiemnastego, kochani, jestem na urlopie. Tak jak wcześniej wspominałam, jakieś nagrania ogólne zrobię, ale do dwudziestego ósmego będę raczej niedostępna, więc jeżeli ktoś jeszcze jest chętny na jakiekolwiek czytania, to zapraszam najpóźniej do szesnastego, dopiero później od września. Wszystkie te osoby, które czekają na odpowiedzi, wszystkie do urlopu będą odesłane. Wszyscy, co czekają na runki, też otrzymają, kochani. Pracuję tak, także wszystko to powinno się udać dopiąć. No i jeżeli potrzebujesz też tutaj coś Cię niepokoi, chcesz sprawdzić, co runy na ten temat mają do powiedzenia, to jak najbardziej jeszcze zapraszam, jeszcze intensywnie, prawie dwa tygodnie pracy przede mną, więc tutaj jeżeli potrzebujesz, zapraszam. Kochani, energia tygodnia od piątego do jedenastego i sprawdzamy, tak? Niech przepełnia mnie miłość, niech te, ten przekaz będzie bez szkody dla nikogo, niech jest zrozumiały dla Was, dla każdego Ciebie. Niech Archanioł Michał, Archanioły Zarchai, aniołowie, przewodnicy duchowi będą obok mnie podczas tego czytania. Bądźcie błogosławieni. Kochani, i sprawdzamy sobie. Sprawdzamy sobie, tak. Energię na tydzień, na tydzień od piątego do jedenastego. Skaczą nam, skaczą nam runy, kochani. <clears throat> Od piątego do jedenastego. I sprawdźmy sobie. Od piątego do jedenastego. Od piątego do jedenastego. Jakie energie będą nam towarzyszyły w tygodniu?
Dziękuję wszystkim nowym subskrybentom, kochani, że zasubskrybowaliście kanał. Dziękuję za każde udostępnienie, za każdy komentarz, za wsparcie. Jest mi ogromnie miło. I patrzymy. Piąty, jedenasty. Jakie energie? Piąty, jedenasty. Jakie energie? Piąty, jedenasty. Kochani. Wyskoczyła nam Dagaz drugi raz, bo wyskoczyła, jak tasowałam. Jakieś sprawy rodzinne mają szansę definitywnie się zakończyć i to sprawy, które strasznie utrudniają ci życie. Jakieś definitywne zakończenie trudnego okresu, co spowoduje zatrzymanie i będziesz potrzebował, potrzebowała samotności, izolacji, odpoczynku, zastanowienia się, przygotowania do wejścia w coś nowego. Odcinasz się od tego, co trudne i złe, od okresu wzrastania, od okresu do doświadczania. I tutaj to dotyczy właśnie spraw domu, spraw rodzinnych. Dagaz mówi o definitywnym zakończeniu. Mówi, że teraz to jest, przyjdą, przyjdą jakieś nowe możliwości i masz szansę osiągnąć największe powodzenie. To jest teraz ten czas, tylko potrzebne jest działanie, o czym mówi Dagaz, bo jeżeli zaufasz sobie, zaufasz swojej gwieździe i pójdziesz do przodu z podniesionym czołem, to masz szansę definitywnie zakończyć jakiś trudny okres, czy to relacji, czy to związku. Będziesz potrzebował tutaj izolacji, zatrzymania troszeczkę w przyszłym tygodniu i takiego przygotowania się do przejścia do nowego okresu, tak, do nowego, do czegoś nowego. Tutaj może być też tak, że właśnie odejdziesz od, zdecydujesz, że odchodzisz od partnera, partnerki, męża, żony, tak, i źle czułaś się w tym związku, źle czułaś się w tej relacji, może to była toksyczna relacja, też tak mogłoby być, tak, i tutaj kończysz ten trudny czas i będziesz w tym tygodniu tak y, potrzebować skupienia, y, potrzebować y, y, takiego troszeczkę wyspokojenia się, ale też Isa mówi o zatrzymaniu takiego negatywnego procesu, tak? Także coś, co było trudne, złe, no, zakończysz tutaj, przy, przynajmniej o tym mówią runy, że jest szansa na zakończenie. Może być to też w pracy, tak? Że y, kończysz, dwadzieścia cztery jest y, y, ostatnią runą y, Futharku, jak wiesz, y, i ona kończy może właśnie w pracy, w której y, czujesz się niekoniecznie y, dobrze, y, albo ta praca ci nie służy z uwagi na y, osoby, y, tak, y, i decydujesz, albo to jest też powiązane z tym, że mało zarabiasz i decydujesz, że odchodzisz, kończysz czas tutaj tego pobytu w tym zakładzie, w tym środowisku, tego dla ciebie te trudnego okresu, no i tutaj odcinasz się, tak, rezygnujesz z pracy, tak, kończysz, kończysz tutaj zatrudnienie, zamykasz trudny okres i przygotowujesz się do startu w nowe, na wyższym poziomie, bardziej odpowiedzialne, czyli może będziesz kończyć tutaj też jeszcze może właśnie z, z końcem tygodnia tak poprzedniego, czyli tutaj do czwartego, a od piątego już zamykasz tu, albo decyzja dopiero w tym tygodniu od piątego do jedenastego przyjdzie o zamknięciu, o odejściu, tak? Czy to będzie w relacjach rodzinnych, czy to będzie w sprawach zawodowych, to tutaj Isa odcina cię, tak? Tak jakby od chaosu, od cierpienia, od biedy. To już uodporniło twoją psychikę, uświadomiło ci, tak, że trzeba inaczej, że trzeba wziąć los w swoje ręce i jeżeli chcesz zmiany, chcesz poprawy, no to tutaj jak najbardziej trzeba odciąć się, trzeba zacząć żyć na wyższym poziomie, trzeba zacząć żyć po swojemu i tu się pięknie uda, bo przyświeca ci gwiazda, jest szansa na definitywne zakończenie jakiejś trudnej sprawy, jakiejś trudnej sytuacji i odcięcie się. Też może być, bo Odala mówi o zakończeniu, ale tutaj też od rodziny, od domu, od y, miejsca, które może niekoniecznie dobrze się w nim czujesz. Być może będziesz się przeprowadzała, przeprowadzał w nowe miejsce, tak? I będziesz kończyć jakiś okres w danym, w danym miejscu, odetniesz się od ludzi, od tego miejsca i będziesz, będziesz tutaj przygotowywać się do nowego życia w nowym, w nowym miejscu. Ważne, żeby się nie trzymać jakichś tutaj upartych, starych przyzwyczajeń, żeby ciągle nie słuchać też czyichś podpowiedzi, bo to może gdzieś nie pójść, tak? A energie są bardzo dobre ku temu, żeby się odciąć od czegoś, co jest trudne, coś zakończyć, jakąś sytuację, sprawę, relację, yy, miejsce, które może niekoniecznie jest dla Ciebie dobre i masz szansę definitywnie zakończyć coś i yy, przygotować się tutaj, yy, będzie to czas zatrzymania, może na siłę nie wymuszaj niczego, całkowicie się nie odgradzaj od świata, od ludzi, ale y, poszukaj tego y, czasu na, na y, zatrzymanie się, na y, skupienie, y, na też zniszczenie, przepracowanie destruktywnych doświadczeń, tak, bo też warto ten czas, który będzie troszeczkę w tym zatrzymaniu, wykorzystać na głębsze spojrzenie w siebie, popatrzenie na pewne rzeczy i no, przepracowanie, tak? Przepracowanie pewnych rzeczy, właśnie dużo medytacji, dużo właśnie tutaj pracy też tak, z runami, żeby wyspokoić ten umysł, żeby pomyśleć właśnie, co dalej i no, odetchnąć, odetchnąć, tak? Zacząć, zacząć tutaj przygotowywać się do takiego normalnego, normalnego też życia, do, być może też będzie tak, że będziesz odchodzić, jeżeli jesteś osobą młodą z domu rodzinnego. Też może być tak i będziesz zaczynać nowe życie, może idziesz na studia, może yy, będziesz zaczynać pracę w innym miejscu zamieszkania i będziesz yy, no, w nowym miejscu i też tak, yy, też tak może yy, być. Bardzo dobry czas na yy, samoanalizę, yy, bardzo dobry czas na zatrzymanie się yy, na chwilę, ale tylko na chwilę, tak, żeby nie odgradzać się całkowicie, kochani, bo jest szansa na odkrycie pewnych rzeczy, no, a poprzez to, że odkryjesz te pewne rzeczy, zrozumiesz i, i, i pójdziesz w kierunku tej zmiany, no to to pozwoli Ci przejść do, do wyższego poziomu świadomości, tak? Przez skupienie, przez zastanowienie się nad sobą, no to tutaj jak najbardziej możesz zupełnie inaczej patrzeć na pewne rzeczy, bardziej dojrzale, tak, z większym zrozumieniem. Na pewno nie jest to moment jakiegoś pochopnego działania. Tutaj trzeba, jest to moment takiego rozważnego, niepochopnego podejmowania decyzji, danie sobie właśnie tutaj czasu na przygotowanie się do wejścia w te nowe. Także jest odejście, jest zakończenie czegoś, jest wyjazd, jest przeprowadzka, tak, i tutaj jest zakończenie definitywne też tutaj. No ogólnie, jeśli chodzi o sferę finansów, też no, runy mówią, żeby może nie inwestować w tygodniu tutaj. No i żeby być bardzo cierpliwym, bo ta cierpliwość tutaj jest bardzo wskazana, niezależnie jakiej sfery życia będzie dotyczyła. Ważne, żeby zastanowić się nad sobą, nad swoim wnętrzem, żeby wykorzystać czas na skupienie, na modlitwę. To jest taki czas przejścia i wypoczynku. Może pewne sprawy, ten czas jest potrzebny taki tego odpoczynku, trochę zatrzymania, tylko po to, żeby bardziej przeanalizować pewne rzeczy. I, i nie obawiaj się, że to będzie jakiś czas stracony, bo, bo tu są bardzo pozytywne energie, które mówią o, o odcięciu się od czegoś. Ważne, żeby oddzielić to, co było, od tego, co, co będzie. Ważne jest, co się tu dzieje, tu i teraz, i to ma największe y, znaczenie. Y, też y, y, uważnie y, może y, właśnie poprzez to wyciszenie y, masz szansę y, dostrzec y, też y, to, jak żyjesz. Y, może pewne rzeczy się ujawnią tutaj, jak y, przez y, taką lupę, przez powiększające y, szkło. I może właśnie dojdzie do Ciebie też w tym przyszłym tygodniu, co jest, co jest mniej ważne, co należałoby właśnie zatrzymać, od czego należałoby się odciąć, co pozytywnie by wpłynęło na Twoje przyszłe życie. Więc tutaj jak najbardziej, jeżeli to zrobisz, przyświeca Ci Dagaz i to jest też runa zmiany. Odala kończy pewne rzeczy, przynosi zmianę. I jest to okres przygotowania, odcięcia, tak, i takiego odpoczynku, przygotowania w nowe. Też tak, kochani, może, może być. Więc to przejście, to, to zakończenie przejdzie bardzo pomyślnie, tylko należałoby zaufać sobie, zaufać, że ta gwiazda będzie tutaj prowadziła. Wiadomo, coś się kończy, coś się zaczyna, tak? Jeżeli odchodzisz z domu rodzinnego, zamykasz pewne drzwi, wchodzisz w nowe. Tutaj bez obawy, bo będzie przyświecała temu gwiazda i ta zmiana będzie taka naprawdę bardzo zbalansowana. Dużo rzeczy dostrzeżesz, Jeżeli skupisz się na sobie, zatrzymasz się od razu, nie będziesz wchodzić w nowe. To jest taki ten czas właśnie, to jest energia tygodnia, więc, więc będziesz tutaj pewne rzeczy domykać, zamykać, może jakieś też sprawy dotyczące domu, mieszkania. Tutaj może będą, będą jakieś zmiany, może miałeś kłopoty jakieś ze sprzedażą domu, ze sprzedażą mieszkania, że były kłopoty między relac- w relacjach między mamą a tobą, tatą a tobą, dziadkiem, babcią albo synem, córką. Tutaj, tutaj pewne rzeczy, czy też najbliższą rodziną, może jakiś konflikt tu, to będziesz się od kogoś tutaj uwalniać, jakieś przyjdzie definitywne zakończenie, tak, pozytywne zakończenie jakichś kłopotów, może były sprawy spadkowe odnośnie domu, mieszkania, tutaj też, też no to tutaj jak najbardziej, czy, czy działalność prowadzona w domu, może jakieś kłopoty tutaj ostatnio miały miejsce, to jest szansa odcięcia się od tego i rozjaśnienia całej tej sytuacji. Przychodzi szczęście niespodziewanie odnalezione, o czym mówi Dagaz, ale trzeba podjąć, trzeba podjąć działania i trzeba podjąć działania, kochani, żeby, żeby no, zrobić ten krok do przodu, przejść przez to, tak? Dać sobie tą, ten czas i, i, i dać sobie ten czas na przemyślenie, na, na odpoczynek. Tutaj no, będzie przebudzenie, będą nowe możliwości, będzie pozytywne zakończenie, jakaś wielka odmiana losu tutaj ma szansę przyjść. Też być może, że w rozwoju duchowym tutaj więcej zaczniesz rozumieć i zdecydujesz, tu, tu jakby przyjdzie to zatrzymanie i zdecydujesz, że w tym kierunku chcesz iść, no i podejmiesz taką decyzję. No, może, może coś zmienić się w Twoim życiu. No i to jest czas, kiedy jest to super powodzenie, więc tutaj Dagaz będzie mocno wspierała, więc warto się obudzić, warto skorzystać z tego przebudzenia. No, pozytywnie, mocno pozytywnie. Po zmianach tutaj, jeżeli zdecydujesz się coś zakończyć, to tutaj po zmianach wchodzisz w nowe, lepsze. Przyjdzie odnowienie jakiejś sytuacji i runy tu mówią dobrze, że tak zrobiłeś, dobrze, że tak zrobisz, tak? Otwórz się na te nowe, lepsze, pozytywne. Tak naprawdę Jest odnowa, jest pomyślność. Jeżeli sprawy układały Ci się w miarę pomyślnie, no to tutaj będzie jeszcze fajniej, jeszcze pomyślniej, jeszcze pewne rzeczy się ulepszą, dobiegną do końca i jeszcze tutaj będą wprowadzone zmiany na lepsze. Dagaz jest, jest energią, kochani, szczęścia, takiej gwiazdy, jutrzenki, która mówi o pomyślnym rozwoju wypadków, tak? Jeżeli jesteś pracowity, jeżeli jesteś odważny i bierzesz wiatr w żagle, tak, tutaj i, i płyniesz z tym prądem, kończysz to, co ci nie służy i zaczynasz nowe, to tutaj pięknie popłyniesz, bo masz szansę odciąć się tego, co jest już, co należałoby zakończyć, co już to nie cieszy, co nie rozwija. No i, no, i tutaj przychodzą takie zdarzenia nagłe, nieoczekiwane, poprawiające, poprawiające los i, i to trzeba byłoby poddać się tej zmianie, tak? I dać sobie czas po tym na, żeby nie od razu wchodzić w nowe, tylko dać sobie czas wyciszenia, całkowicie oczywiście nie odgradzając się, ale żeby pobyć troszkę w ciszy, przemyśleć pewne rzeczy, dać uwolnić się, tak? Bo Dagaz będzie pobudzała do działania, do eksperymentów, będzie y, sprawiała, że, że będzie Ci się chciało żyć, więc dostrzeżesz, że zrozumiesz, zauważysz, y, otworzysz się na pewne rzeczy nowe, dam, zamykając stare drzwi. Także jest szansa na, na nowe tutaj piękne możliwości. Przychodzi przebudzenie, przychodzi olśnienie i tu być może masz trudną sytuację finansową i, i, i tutaj ona się zakończy, tak? I przyjdzie coś pięknego, gdzie poprawi się ta Twoja sytuacja finansowa i będzie wymagany tutaj czas, żeby sobie rozmyśleć to, rozplanować wszystko. Także w ogóle wszelkie działania, wszelkie projekty tutaj, co będziesz zaczynał nowego, zaczyna nowego, to przyniosą tutaj dochód, nieoczekiwane zyski w przyszłości, a więc bardzo dobry czas, żeby też zakładać kolejną firmę, w ogóle zakładać firmę, jeżeli, jeżeli pracujesz na etacie, to kończ ten etat, jeżeli się zastanawiałeś, zastanawiasz, to to jest bardzo dobry czas, żeby rozpocząć pracę na własny, na własny rachunek, bo to jest bardzo sprzyjający czas, okres też dla tych, kto są w pracy i, i są zadowoleni z tej pracy, no to jak najbardziej też tutaj runy mówią o szczęściu, ale też jeżeli szukasz pracy, to jest zapowiedź, tak, kończy się czas tutaj bezrobocia i tak, albo nauki i rozpoczynasz, wchodzisz na ścieżkę pracy zawodowej i tu runy mówią o początku prawdziwej kariery i powodzeniu, tak? Także też może być, że kończysz stan singielstwa, bo pojawia się nowa, nagła miłość od pierwszego wejrzenia, jest to partner z dobrymi zamiarami i no, ta miłość będzie miała szansę no, <laughs> od pierwszego spojrzenia tak naprawdę tutaj zakończyć się w przyszłości ślubem. Także może też podziać się coś takiego, że będzie ten poryw serca i doznasz takiej transformacji dzięki miłości, dzięki osobie, która pojawi się w Twoim życiu. Ale też, też jeżeli zdajesz jakiś egzamin, może miałaś jakiś poprawkowy, albo kończysz jakąś edukację, studia, to tutaj jak najbardziej ten egzamin zdasz, kończysz i to jest też czas otrzymania właśnie dyplomu i zastanowienia się, czy idziesz dalej w kierunku nauki, albo dostaniesz jakąś nieoczekiwaną propozycję tak, naukową i może będzie trzeba się zastanowić, czy z niej, z nią, z niej skorzystać, czy nie. Może propozycję wyjazdu na sympozjum, na jakieś konferencje, na jakieś warsztaty też tutaj, to tutaj też będziesz się zastanawiać. Bardzo też korzystne zmiany na, na polu właśnie samodoskonalenia się, także no tutaj dużo pięknego y, będzie się działo. Tydzień będzie obfitował w szczęśliwe zdarzenia. Y, Tutaj no jest szansa na, na, na realizację czegoś, jeżeli zaufamy sobie i pójdziemy tutaj do przodu, zrobimy ten krok do przodu, zostawimy to, co nie służy, to z tym już po nowiu pięknie energia nam pokazuje, że jest szansa na te nowe i ze spokojem możemy pięknie w coś nowego wejść, tak? Kończąc coś, wiadomo, to jakby tworzy nowy początek, więc przyświeca tutaj gwiazda, definitywnie coś jesteśmy w stanie zakończyć, odcinamy się od tego i zaczynamy nowy, nowy czas, czas tutaj już na wyższym poziomie, kochani. Taki, taki przekaz dla, dla nas, jeśli chodzi o energię na przyszły tydzień, na tydzień od piątego do jedenastego. I sprawdzimy sobie, co magiczne syreny i delfiny.
No tutaj Isa odcina. Może będziesz potrzebował po prostu, może z rodziną gdzieś, gdzieś byłeś na wyjeździe e, tutaj, e, tak, i na urlopie i kończysz ten urlop, no i będziesz potrzebował trochę ciszy, trochę pobycia samemu ze sobą i będziesz od dwunastego ruszał z powrotem do pracy, bo to też może być taki e, przekaz. Ale uda Ci się odpocząć, uda Ci się zregenerować, tak? I magiczne syreny delfiny, cóż mają tu nam do powiedzenia? Ojcowskie uzdrowienie. Twoja osobista moc wzrośnie, gdy oddasz niebu wszelkie sprawy związane z Twoim ojcem. I być może tu chodzi o te sprawy z domu rodzinnego, z ojcem, z matką. Tutaj jest szansa na odcięcie się, na definitywne zakończenie. Może byłaś w niezgodzie, byłeś w niezgodzie z ojcem, z seniorem rodu. Tutaj starszym bratem może, który jest dla Ciebie jak ojciec. Tutaj y, może być tak i, i przyjdzie tutaj definitywne odcięcie, zakończenie tego trudnego y, y, okresu. Przyjdzie to zrozumienie i trzeba by było te destrukcyjne doświadczenia, to, to co trudne, tutaj zastanowić się, przepracować i wruszyć na wyższym poziomie. Nie oczekiwać też ciągle pomocy, bo być może ojciec, brat ciągle też gdzieś wspierał, pomagał. To tutaj też jest czas, żeby zacząć tutaj na własną rękę pewne rzeczy, tak? Życzenia trzydzieści pięć, trzy, pięć, osiem. Z rozwagą wypowiadaj swoje życzenia, gdyż one się spełniają. Tak, czyli wszelkie manifestacje, kochani, w ogóle negatywne myśli, tak? Yy, tutaj jak najbardziej jednym się szybciej manifestują, innym trudniej. Pamiętajcie, że w każdy nów, w każdą pełnię ważne jest też, żeby manifestować już w czasie dokonanym, żeby marzenia mogły się realizować. Tutaj będzie w tym tygodniu będą się spełniały jakieś Twoje życzenia, więc uważaj na myśli, na intencje, jakie wysyłasz do wszechświata. Pamiętaj, pozytywne, w czasie dokonanym, z rozwagą, czyli tu jest taka wskazówka.
I Bethany. Jeśli dbasz o siebie, korzystają na tym wszyscy. Pozwól sobie na coś relaksującego, masaż, kąpiel w soli morskiej lub pedikir. No i właśnie Isa też o tym mówi. Pozwól sobie na chwilę odpoczynku, zajmij się sobą, yy, zadbaj o siebie, bo być może też yy, zajmowałeś się rodziną, domem na urlopie tutaj, yy, tak, yy, i, i jakby czas też jest, żeby znaleźć yy, czas dla siebie, na chwilę wyciszenia, pobycia w ciszy, bo to będzie świetny czas, tak, ale, ale Ty też potrzebujesz, żeby zadbać o siebie. Taki przekaz, kochani, dla nas, takie energie bardzo korzystne, kończące pewne rzeczy trudne, ciężkie i możliwość skorzystania z tego, żeby wejść w nowe rzeczy poprzez właśnie zrozumienie, odcięcie się, będzie przyświecała tu nam Dagaz, więc powinno być bardzo, bardzo dobrze. Kochani, no wszystkiego co najlepsze na ten przyszły tydzień. Radości, obfitości, odpoczynku, no, skorzystania z tych pozytywnych energii na odcięcie się od czegoś, na zakończenie pewnych rzeczy tutaj, więc jest, jest szansa, bo energie są bardzo sprzyjające. Czy skorzystasz, czy nie, to jakby decyzja należy do Ciebie. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.